Chciałbym przy okazji poruszyć temat tego gniazda tutaj od silnika tylnej osi. To jest problem znany już, ponieważ nie ma jeszcze na to akcji serwisowej i nie ma gwarancji, że będzie. Jest jakiś tam biuletyn na sprawdzenie tego. Niemniej jednak sytuacja wygląda tak, że to gniazdo jest nie do końca szczelne, w sensie takim, że owszem, szczelne jest tutaj, tu, ale nie jest szczelny odcinek powiedzmy pół centymetra między rantem a, e, a uszczelką, która tam jest w środku. Tam się dostaje woda z solą. Wcześniej to było tak, zresztą widzicie, to jest już informacja, że Toyota wie, że tutaj jest problem, ponieważ wcześniej ta obudowa była zamknięta. Ona była tutaj taka klapka i tutaj nawet został po niej pin. To jeszcze dwa lata temu w Rawkach było zamknięte, dokładnie tak samo jak tutaj. W tym momencie tą obudowę skrócono, ponieważ tu potrafiło być do pełna piasku z, no, z solą, z wodą, ze wszystkim. Ten ekran gnił. Ta woda z solą dostawała się też tutaj właśnie do góry, w tą szczelinę, dokładnie tą, którą tutaj widzimy. Ja to przybliżę. Dokładnie tutaj nałazi piachu i brudu i od tego zaczyna oksydować już część silnika trakcyjnego, ta obudowa od środka, w związku z czym to pęcznieje. No i efekt jest taki, że ta uszczelka zaczyna puszczać, wtedy woda podchodzi dalej, robi się już jakieś mikrozwarcie i zaczyna wyrzucać błędy, zaczyna być check hybrid system, zaczyna być check V S C. No A S O na razie w jednostkowych przypadkach wymienia wiązkę lub i silnik trakcyjny. To jest, nie wiem, tam jedenaście tysięcy czy osiemnaście kosztuje jedno albo drugie. Ja się oczywiście mogę mylić, ale takie, takie sumy gdzieś mi mignęły. Tak czy inaczej temu można zapobiec. I jeśli ktoś się boi odkręcić dwie śrubki i wypiąć wtyczkę, to niech to zleci komukolwiek. Opowieści o traceniu gwarancji, ingerencji w układ hybrydowy, to powiem tak, niech się ktoś puknie w głowę, bo to mniej więcej jest taka sama sytuacja jak wymiana bezpiecznika w aucie, jakbyście od tego chcieli tracić gwarancję. My to zrobimy tak, że właśnie sobie to wyjmiemy, Wywoskujemy to tak, jak już gdzieś tam wspominałem. No i będzie to zaszczelnione na tyle, że się tam żadne dziadostwo już dostawać nie będzie. Czy ktoś sobie to chce zrobić, czy wierzy tak mocno, że ma gwarancję i mu wszystko na tej gwarancji naprawią, to jest jego sprawa. No być może i mu naprawią, najwyżej będzie trzy tygodnie albo miesiąc jeździł hulajnogą. Tak nam to wygląda odkręcone. Teraz wyciągamy wtykę. No i wtyka wygląda tak. I teraz popatrzcie, ta uszczelka tutaj, ona jest bardzo fajna, miękka i tak dalej, ale ona uszczelnia dopiero pół centymetra, a nawet prawie centymetr od tej linii, czyli od tej linii. Tutaj macie żywy aluminiowy odlew, który nie jest niczym zabezpieczony. I to jest dokładnie ten problem, że właśnie tu, dokładnie w tym miejscu zaczyna się oksydacja, zaczyna to gnić, w związku z czym to aluminium puchnie i ten slot tutaj zaczyna pęcznieć. Jak pęcznieje, no to ta uszczelka, którą tutaj pokazywałem, ona już nie spełnia swojej funkcji. Wilgoć zaczyna się dostawać wyżej, no i tam już mamy trzy takie fajne styki. Jak one złapią trochę wilgoci, to się zaczynają schody. Co robimy teraz? Woskujemy sobie tu dookoła to aluminium z pędzelka, ze sprayu, z czego tam wam pasuje. Następnie składamy to, to na tym wosku, woskując uprzednio jeszcze tutaj też tą flanszę. Jeśli to zaszczelnimy, tą szczelinę tutaj i tą szczelinę tutaj z drugiej strony, to problem się tak naprawdę rozwiąże. Czy sobie to zrobicie we własnym zakresie, zlecicie zrobienie tego komuś, to jest tylko i wyłącznie wasza sprawa. No ja taką rzecz tutaj robię. Oczywiście mamy wcześniej odpięty bezpiecznik od tego wynalazku. Być może właśnie straciliśmy gwarancję na ten bezpiecznik, albo nie wiem, straciliśmy gwarancję na cały samochód, bo ktoś odkręcił dwie śrubki. To już rób ta co chce ta, że tak powiem. My to woskujemy, zabezpieczamy to, żeby to było szczelne, żeby za dwa czy trzy lata klient nie musiał miesiąc jeździć na rowerze, bo mu się coś takiego zepsuło. No jeśli będzie na to akcja serwisowa ze strony Toyoty, no to tym lepiej, bo problem występuje i występował będzie. Jeśli nie będzie, no to gorzej i trzeba będzie z nimi walczyć. Niemniej jednak na razie takiej akcji przywoławczej nie ma, a powinny wszystkie rawki z tym napędem zostać wezwane właśnie na uszczelnienie tego złącza i na wymianę tego tutaj plastiku na zmodyfikowany, cokolwiek by ta modyfikacja nie znaczyła, no bo dla mnie obcięcie tego kawałka to nie jest modyfikacja, zwłaszcza że ekran zostaje na wierzchu, a mimo że on tak ładnie wygląda teraz, bo to auto jest nowe, to za parę lat z tej stali niewiele zostanie. Ona jest częściowo nierdzewna, ale no w starszych hybrydach już widać, że te siatki od ekranów zaczynają rdzewieć, zaczynają się rozsypywać w palcach. Także to też tutaj właśnie tą siatkę przewoskujemy dookoła, bo nawet jeśli tutaj nalezie piasku, brudu i innego dziadostwa, to i tak będzie już na tym jakiś tam film wosku, który zapobiegnie temu, żeby to dalej się degradowało. No także bierzemy się, składamy, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. No i tyle, wywoskowane, składamy, zapinamy, tak samo wywoskowane tutaj od spodu po wtyczce, to sobie jeszcze później pryśniemy, wpinamy, klik, dwie śrubki i po bólu. Teraz sobie tylko to łączenie jeszcze tu doszczelnimy woskiem i sprawa jest zamknięta. Myślę, że problem rozwiąże na znacznie dłużej niż, niż robienie takiego połowicznego plasticzku tutaj. No i tyle w zasadzie po krzyku. Zaszczelnione, zabezpieczone. Ekran też tutaj wywoskowany, jeszcze sobie to musi pokapać. Wosk nie reaguje z gumą, nie reaguje z tworzywami, także o to jesteśmy spokojni. A to, że tam będzie trochę bardziej to szczelne, że nie będzie się tam nic dostawać w górę zwłaszcza, no święty spokój na pewno na dłuższy czas niż fabryka przewidziała.